Cześć wszystkim, witam Was bardzo. Ja jestem Dawid i chciałbym Wam dzisiaj pokazać aplikację AgroArchitect, nad którą pracuję sobie od paru miesięcy. Jest to aplikacja dla rolników, która ma wspierać ich zarządzanie uprawami, przytrzymywać historię działek i tak dalej. Aplikacja aktualnie jest w fazie MVP, oznacza to, że mamy tam dostępne podstawowe funkcjonalności, takie jak import działek, dodawanie upraw do tych działek, podgląd tych działek na mapie i tym podobnym. Aby dostać się do aplikacji, musimy sobie założyć konto. W tym celu przechodzimy na stronę, tak jak tutaj widzimy, agroarchitect.com. Na głównej stronie możemy sobie podglądnąć podstawowe funkcjonalności, o których wspomniałem przed chwileczką. I żeby założyć konto, klikamy sobie z prawej strony u góry. Musimy wprowadzić jakieś podstawowe, musimy w tym formularzu wprowadzić swoje dane. W tym przypadku będzie to Dawid Podolak, jakiś mail i oczywiście hasło. Musimy również zaakceptować regulamin i politykę prywatności, z którymi należy się zapoznać przed rejestracją konta w serwisie. I klikamy sobie zarejestruj. W tej chwili zostaliśmy przeniesieni do onboardingu, gdzie na początku musimy podać sobie nazwę gospodarstwa. W tym przypadku podam moje gospodarstwo. OK. Zatwierdź. I przechodzimy sobie do kolejnego ekranu, gdzie mamy instrukcję, w jaki sposób powinniśmy dodać działki, tak aby one były widoczne na mapie. A więc zaczynajmy. U góry mamy input, w którym wprowadzamy sobie identyfikator działki ewidencyjnej. Jeśli chcemy wyszukać jedną działkę, w tym przypadku powiedzmy wpiszemy jakiś i klikamy szukaj działki. Oczywiście tutaj co do formatu numer musi się zgadzać. Ok, znaleziono nam jakąś działeczkę. Klikamy sobie dodaj. No i widzimy, że mamy powierzchnię działki i mamy to, co jest dosyć ważne, od razu zaimportowany obrys działki. Nie musimy działek w żaden sposób rysować na mapie, aby te później były wyświetlane. Nie ma takiej potrzeby.
Kolejną sprawą jest to, że jeśli ktoś ma tych działek więcej, 15, 20, 50, to nie musi każdej działki dodawać pojedynczo. Każdy z Was, jeśli co roku składa wniosek o dotację do Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, w takim wniosku powinien też przygotować sobie tabelkę z działkami, co gdzie jest zasiane. Wystarczy sobie zrobić zdjęcie takiej tabelki. Ja mam tutaj przygotowane. Ono może wyglądać w ten sposób. Nie ma potrzeby robienia całej tabelki. Wystarczy tylko zrobienie zdjęcie sobie tej kolumny, która zawiera te numery. Ważne jest to, aby to zdjęcie miało odpowiedni wysoki kontrast, tak żeby oprogramowanie nie miało problemu z rozpoznaniem poszczególnych numerów ewidencyjnych. I teraz tak, w tej chwili sobie wyślemy taki pliczek. No i dobrze. No i tutaj musimy sobie chwileczkę poczekać, bo cały proces przetwarzania tych danych troszkę czasu zajmuje. To jest jedna kwestia. Druga kwestia to jest to, że też w międzyczasie dociągane są mapki. Okay, coś wystąpił, jakiś błąd. Wrzucimy sobie raz jeszcze. Czasami, tak jak mówiłem, to jest aplikacja w fazie MVP. Błędy będą się zdarzać. Jeśli pojawia Wam się jakiś błąd, możecie mi napisać o tym, czy to w komentarzu pod tym filmem, czy też na grupie na Facebooku, na którą zapraszam. Grupa nazywa się oczywiście AgroArchitect. Można sobie znaleźć bez problemu. Tam też będą umieszczane informacje odnośnie kolejnych aktualizacji aplikacji, czy też mam nadzieję, że to będzie takie miejsce do wymiany informacji i opinii odnośnie tego narzędzia. No i tak, musimy sobie tutaj chwilkę poczekać. Dobrze, udało się znaleźć 21 działek. Klikamy sobie dodaj. No i na dzień dobry widzimy obrysy swoich działek. Ważne jest to, żebyście sprawdzili, czy te informacje zawarte tutaj znajdują się w tym, to co jest w dokumencie, czy jakaś działka nie jest błędnie dodana. Tutaj jest jakiś błąd, być może coś zostało źle rozpoznane, bo tu widzimy, że jest droga. <laughs> Drogi nie potrzebujemy, więc sobie usuwamy.
Ale tu coś jest problem z paroma zdjęciami, ale ogólnie większość wygląda całkiem ładnie. Dobrze, teraz możemy sobie przejść dalej. Po prawej stronie u góry mamy przycisk zapisz i przejść dalej. Przechodzimy sobie, mamy 20 działek, zapisujemy i przechodzimy do głównej strony aplikacji. Na głównej stronie mamy mapę. Mapa oczywiście, wiadomo, można ją sobie powiększać, przesuwać, możemy zmieniać jej widok na satelitarny, jeśli komuś to pomoże. Ja preferuję standardowy. Widzimy na mapie oczywiście wszystkie swoje działki. Możemy po nich klikać. Jeśli klikniemy na daną działkę, widzimy oczywiście numer ewidencyjny działki, powierzchnię, w tym przypadku jest 0,9 hektara i możemy do tej działki dodać uprawę. Jeśli sobie będziemy klikać na pozostałe działki, to będziemy widzieć, że zmienia się tutaj numer oraz powierzchnia. Dobrze, w takim razie dodajmy sobie jakąś uprawę i pokazuje nam się takie okienko, gdzie mamy zestawienie plonów. Mamy zboża, rośliny oleiste, jakieś warzywa, czy też owoce. To jest ważne jest to, że każdy z tych plonów ma swój dedykowany kolor na mapie, tak żeby troszkę łatwiej było się orientować, co gdzie mamy posiane. I tak, zaznaczmy sobie przykładowo pszenicę i dodajmy. I czekamy chwileczkę, działka nam się podświetliła na taki kolor pomarańczowy. Kolejna ważna sprawa, jeśli komuś będzie brakować tutaj jakiegoś plonu, przykładowo mamy pszenicę, ale chcielibyśmy na przykład pszenicę ozimą, to tutaj poniżej mamy taki input, wprowadzamy sobie pszenica ozima, klikamy dodaj plon, czekamy chwileczkę i już mamy pszenica ozima dodane. Klikamy sobie dodaj uprawę i już widzimy, że kolejna działka też nam się podświetliła na pomarańczowo. Jeśli klikniemy sobie na tą działkę, to widzimy, że jest pszenica ozima. Klikamy sobie na kolejną działeczkę i zaznaczmy sobie teraz przykładowo rośliny oleiste, rzepak. I rzepak, bo to należy do roślin oleistych, ma już kolor bardziej żółtawy. A ziemniaki, powiedzmy sobie tutaj, posadźmy tutaj w tym miejscu ziemniaki. Dodaj uprawę.
Jest kolor zielony. Jeszcze jedna ważna kwestia, bo w tym okienku widzimy sobie, jak zaznaczymy dany plon, możliwość dodania odmiany. Tej możliwości oczywiście na razie nie ma. Jak sobie najedziemy na ten przycisk, będziemy widzieć, że funkcja nie jest jeszcze zaimplementowana. Jest to do zrobienia w przyszłości. Jak wiele innych rzeczy oczywiście, bo tak jak mówię, cały czas to jest wersja bardzo podstawowa, z minimalną ilością funkcji, tak żeby każdy z Was mógł sobie poklikać, zobaczyć, wyrazić opinię, sprawdzić, co mu się podoba, czego mu się nie podoba i oczywiście dodać swój komentarz odnośnie co by chciał jeszcze widzieć w takiej aplikacji, bo oczywiście będzie w przyszłości czy to dodanie możliwości podziału aplikacji, przepraszam, możliwość podziału działki na dwie mniejsze, czy tam trzy mniejsze, czyli tam już wtedy trzeba będzie narysować swój własny obrys, bo czasami jest sytuacja, że na jednej działce siejemy i rzepak, i pszenicę, albo sadzimy i ziemniaki, i jakiś inny plon. Także pozostałe rzeczy będą w przyszłości sukcesywnie, mam nadzieję, dodawane. A wracając, tak, zaznaczymy sobie jeszcze tutaj jakąś pszenicę. No i dobrze, no i mamy tam parę działeczek sobie uwzględnionych, jeśli chodzi o uprawy. Z lewej strony mamy menu. Na kolejny element menu to jest Twoje uprawy. Tu właśnie widzimy zestawienie w tabelce wszystkich upraw, które żeśmy przed chwilą zdefiniowali na swoich działkach. Mamy uprawy aktualne oraz mamy uprawy zakończone. Oczywiście nie mamy uprawy zakończonej, bo żadnej żeśmy nie zakończyli, ale jeśli chcemy zakończyć jakąś uprawę, to wracamy sobie na stronę główną, wybieramy działkę z uprawą, klikamy, może nie ta, ale może ta, o, i tu zakończ uprawę. Widzimy, że teraz ta działka nam się podświetliła tutaj na szaro. Wracamy z powrotem do menu Twoje uprawy, przechodzimy na zakończone uprawy i widzimy data zasiania, data zbioru. Kolejne menu, kolejny element na menu to jest zestawienie upraw. Zestawienie upraw to jest nic innego jak diagram z tabelką, które nam mówią, na jakim obszarze mamy daną uprawę. Czyli jeśli na trzech działkach mamy ziemniaki i Łączna powierzchnia tych trzech działek to jest 1,69 hektara. No to to widzimy. Jeśli mamy pole bez uprawy, no to widzimy, że w tym przypadku jest 7,47 hektara. I ostatni element menu, który jest jeszcze w tej wersji zaimplementowany, jest to Twoje działki. To jest, jak sama nazwa wskazuje, widzimy zestawienie wszystkich działek, które my posiadamy. Możemy sobie podglądać każdą działeczkę. Aktualnie jest to w formie takiej, że wyświetla nam się tutaj obrazek. Natomiast planuję to zrobić w taki sposób, żeby po najechaniu pojawiała nam się mapa, żeby każdy miał szerszy obraz, gdzie ta działka konkretnie się znajduje. Jeśli komuś działki brakuje, można w tym miejscu dodać kolejną działkę. Mam plusik z prawej strony na dole, no i dostajemy okno, które tak naprawdę było już na samym początku, na etapie onboardingu użytkownika do aplikacji. Pozostałe rzeczy oczywiście są do zaimplementowania, tu się nic nie dzieje. To będzie dodawane sukcesywnie w przyszłości, czy to opryski, czy nawozy, czy maszyny i pojazdy, tak zwany park maszyn. Także tak to sobie wygląda. Ja zachęcam do komentowania pod tym filmem, powiedzcie, co Wam się tu podoba, jakie funkcjonalności byście jeszcze widzieli. I po prostu zachęcam do pozostawienia opinii. Także ja dziękuję Wam bardzo za uwagę. No i do zobaczenia. Cześć!